Dzień dobry Państwu. Serdecznie witam w kolejnym wydaniu programu naszej Credit Union. 2 dni temu, w czwartek 17 września, minęła 81. rocznica napaści Związku Sowieckiego na Polskę. Armia Czerwona bez wypowiedzenia wojny weszła na ziemię Rzeczypospolitej, wypełniając zobowiązania wobec hitlerowskich Niemiec. Stało się to potem, gdy zachodni alianci nie podjęli działań ofensywnych. Akt sowieckiej agresji był wstępem do rozpętania krwawego terroru na zagarniętych terenach, którego finałem była zagłada polskości na Kresach i utrata suwerenności na 50 lat.
W czasie, gdy polskie oddziały stawiały opór siłom niemieckim, oddziały Armii Czerwonej, przekraczając wschodnie granice Rzeczypospolitej, przypieczętowały jej koniec. 17 września 1939 roku Rosja złamała pakt o nieagresji. Za sprawą tajnego porozumienia Ribbentrop-Mołotow z 24 sierpnia 1939 roku dwóch okupantów podało sobie ręce. Hitler i Stalin podzielili się Polską, o czym doskonale wiedzieli nasi sojusznicy. Czwarty rozbiór stał się faktem, mówi Bogusław Kleszczyński z rzeszowskiego IPN.
Polscy sojusznicy, Francja i Wielka Brytania, dość szybko o tym tajnym protokole, o możliwości przystąpienia Związku Sowieckiego do wojny dowiedzieli się i tych informacji Polakom jeszcze przed wybuchem wojny nie przekazano.
Do odparcia tej podwójnej agresji Polska nie była i nie mogła być przygotowana, gdyż łączna liczba obcych wojsk na naszym terytorium była ogromna. Dominowali Sowieci.
Armia Czerwona, wykonując pakt Ribbentrop-Mołotow, zaatakowała wojsko polskie, czy polskie państwo od wschodu. Nastąpiła agresja sowiecka. Ogromna liczba wojsk. W pierwszej linii prawie 500 tysięcy żołnierzy i 5,5 tysiąca czołgów. To ogromna liczba.
Mimo to ten cios w plecy nie złamał naszej woli walki. Agresja z września 1939 roku, przedstawiana przez propagandę sowiecką jako wojna wyzwoleńcza, w rzeczywistości przyniosła prześladowania i terror. Już jesienią rozpoczęły się masowe deportacje na Syberię, głównie kobiet, dzieci i starców.
Setek tysięcy niewinnych istnień, eksterminowanych tylko dlatego, że byli Polakami i tej polskości nigdy się nie wyrzekli.
Mówiła podczas odsłonięcia pomnika Sybiraków Danuta Zbyszyńska, prezes Podkarpackiego Stowarzyszenia Sybiraków. Odlany z brązu monument przedstawia idącego pod wiatr człowieka po kolana w śniegu, który zostawia za sobą ślady, znaki bolesnej obecności Polaków na nieludzkiej ziemi, jaką była dla nich Syberia. Do dziś pamiętają moment wywózki, głód i tęsknotę za rodziną.
Głód, bieda, wszy, I siedziałem tam na Syberii jak na rozżarzonej patelni. Nie było co jeść. Głód, ludzie puchli i umierali.
Do niewoli sowieckiej trafiły tysiące polskich oficerów, później rozstrzelanych w lasach Katynia, Miednoje, w Bykowni i Ostaszkowie. Do dziś nie jest znana pełna lista zamordowanych osób.
Sowieci nigdy nie przyznali się do pełnej liczby internowanych czy jeńców wojennych. Liczy się około na 230 tysięcy żołnierzy i oficerów.
Po wielu latach przekłamań i prób zatajenia zbrodnia katyńska, ta najbardziej tragiczna i symboliczna konsekwencja 17 września, nadal jest niewygodną prawdą. Prawdą, która nieustannie czeka sprawiedliwości. Rosja Władimira Putina nie odważyła się na rehabilitację ofiar katyńskiego ludobójstwa. To samo dotyczy tzw. listy białoruskiej. Dotychczasowe poszukiwania polskich historyków nie przyniosły rezultatu.
Nasi historycy, nasi archiwiści, nasi prokuratorzy, władze państwa polskiego nie mają pełnego dostępu do miejsc, w których można byłoby znaleźć informacje na temat miejsca pochówku, te miejsca pochówku otoczyć odpowiednią i godną oprawą i przede wszystkim te osoby, te ofiary w sposób godny, chrześcijański uhonorować.
Te ofiary upamiętnia Muzeum Katyńskie. Są tu pamiątki odnalezione w dołach śmierci, fragmenty mundurów, medaliki, listy od rodzin. Multimedia pozwalają na zapoznanie się z biogramami pomordowanych polskich oficerów. Muzeum znalazło swoją siedzibę na Cytadeli, jest częścią Muzeum Wojska Polskiego. To muzeum jest też hołdem i podziękowaniem dla rodzin katyńskich, które przez dziesięciolecia nie tylko pielęgnowały pamięć o swoich najbliższych, ale i były depozytariuszem prawdy o tej zbrodni. Większość rodzin zamordowanych oficerów przeszła przez Golgotę Wschodu. To była druga część planu agresorów eksterminacji polskiej inteligencji. Uderzenie w rodziny, wywózki na Sybir czy do Kazachstanu. Pani Maria była dzieckiem, gdy Sowieci wywieźli ją wraz z rodzeństwem i matką w głąb Rosji.
Zabrano nas ostatnim eszelonem. Zabrano nas tak, jak staliśmy. Nawet nie mieliśmy w ogóle kawałka chleba. Mamusia się broniła, nie chciała wsiadać do wagonu. Powiedziała, dopóki nie dostanie jakiegoś prowiantu, nie pojedzie, ale siłą władowali dzieci, nas i mamusię. I jak ekspres ten nasz pociąg jechał tak szybko aż do Uralu.
17 września jest Światowym Dniem Sybiraka. Podczas czterech wywózek od 1940 do 1941 roku Sowieci w głąb Rosji wywieźli ponad 1 300 000 Polaków. Wielu naszych rodaków na zawsze pozostało na tej nieludzkiej, syberyjskiej ziemi.